Codziennie o 10:15 na antenie Radia Elka.
Witam Państwa serdecznie, witam moich gości, prezes Stowarzyszenia Handlowców Starówka, pani Danuta Balcerzak. Dzień dobry.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ale ja w tym momencie chciałabym sprostować. Ja jestem tutaj jako Danuta Balcerzak, jako mieszkaniec, tak, tak.
Zwykły mieszkaniec? Jak się już jest prezesem, to się już nie jest zwykłym mieszkańcem.
Ale dlatego bardzo bym prosiła, żeby w pewnych sytuacjach rozdzielać.
I pan prezydent Łukasz Borowiak,
Witam serdecznie, witam panią, witam pana redaktora.
który bynajmniej jako zwykły mieszkaniec do nas na pewno nie przyszedł, ale na profilu facebookowym Stowarzyszenia Handlowców Starówka pojawiło się informacja, że zbieracie podpisy pod petycją do prezydenta miasta Leszna w sprawie, najogólniej rzecz biorąc, tak naoględnie piszecie o rewitalizacji, ale piszecie w związku z tym, że mieszkania socjalne mają powstać w centrum miasta, a nie na Grzybowie.
Przede wszystkim my nie zgadzamy się z tym, żeby zwiększyć jeszcze ilość mieszkań socjalnych. To po pierwsze. A po drugie, dla nas najważniejszą sprawą jest sprawa rewitalizacji, o której się tyle czasu mówi i oczywiście wiele rzeczy zostało zrobionych, ale bardzo mało namacalnych śladów pozostało w samym centrum.
Mogę jeszcze o tych mieszkaniach, bo to było tak, że mieszkańcy Grzybowa zrobili najpierw petycję, że oni nie chcą tam tych dwóch bloków socjalnych.
Tak, tak. No i właśnie
Petycja poskutkowała i postanowiliście zrobić to samo, czyli zrobić petycję, której prezydent Borowiak posłucha.
zupełnie podobnie. Oczywiście, że tak.
A prezydent Borowiak posłucha?
Nie, ja będę, szanowni państwo, realizował uchwałę Rady Miasta Leszna z dnia 31 stycznia 2013 roku w sprawie wieloletniego programu gospodarowania mieszkaniowym zasobem miasta Leszna na lata 2013-2017. Ja przypomnę, że akurat wiceprezydent Jan Wojciechowski wraz z prezydentem Tomaszem Malepszym opracowali ten dokument, a Rada ten dokument przyjęła. I w tejże uchwale, gdyby pani Balcerzak zapoznała się, jest wykaz lokali o czynszu regulowanych w budynkach przeznaczonych w całości na lokale socjalne i pomieszczenia tymczasowe. Tam był podany stan na 30 września 2012 roku. Jest wykaz na Gajowej, na Lipowej, na Gronowskiej, na Królowej Jadwigi, na Przemysłowej, na Rumuńskiej, na Sienkiewicza, na Słowiańskiej, na Sobieskiego, na Wierzbowej, Matejki, Krasińskiego i Przemysłowej. I dlatego moja propozycja przekształcenia lokali komunalnych, mówimy o 24 lokalach, jest konsekwencją także przyjętej przez Radę Miejską Leszna uchwały.
Ale w tym momencie ja nie zgadzam się z te wszystkie uchwały, które są przyjmowane, powinny być spójne przede wszystkim z programem rewitalizacji, który obowiązuje do 2015 roku i zupełnie inne założenia są w tym programie w aspekcie społecznym.
No tak,
Także to się kłóci, no, panie prezydencie.
ale wie pani co, no ja Zastałem taki oto stan faktyczny w formie uchwały i może mieć pani pretensje do swojego środowiska, które przez 16 lat współrządziło tym miastem. Przypomnę, że pan prezydent Jan Wojciechowski wywodzi się z tego środowiska i wtedy mogliście państwo negocjować i rozmawiać.
A to środowisko to gospodarni, przypomnę.
No, jest to dokument, który jest dokumentem strategicznym i on w konsekwencji przyjęcia przez Radę Miejską Leszna musi być po prostu realizowany.
Ale uważam, że program rewitalizacji również jest dokumentem strategicznym i
Ja zapytam tylko jedną rzecz. Czy te 24 mieszkania socjalne, których nie będzie na Grzybowie, czyli te 24 osoby czy rodziny, najczęściej z problemami różnymi, trafią do centrum miasta, panie prezydencie?
Trafią do tych budynków, które są wytypowane. Ja przed chwileczką przeczytałem adresy nieruchomości, które są wskazane.
No większość z nich jest w centrum.
Jest w centrum, ale ja przypomnę, że gdyby już można było tak rzeczywiście pomyśleć nad tym problemem, to pani jako była radna mogłaby zapoznać się z wykazem mieszkań socjalnych i na przykład mamy mieszkania socjalne już aktualnie na Klonowicza, na Królowej Jadwigi, na Leszczyńskich, na Łaziebnej, na Marcinkowskiego, na Metziga, ba, blisko pani nieruchomości. Mamy bardzo dużo lokali na ulicy Narutowicza, mamy lokale socjalne na ulicy Niepodległości, mamy na ulicy Brackiej, na ulicy Przemysłowej,
Brackiej.
Mhm.
na Słowiańskiej.
I teraz
Tych lokali jest w mieście dzisiaj aktualnie 200 i te lokale nie.
będziemy mieli jeszcze więcej?
Tu chodzi o spójną politykę i politykę, która ma związek z naturalnymi zamianami. Ja jako prezydent miasta Leszna chciałbym, aby nie kumulować wszystkich lokali socjalnych w jednych budynkach. Przykładem jest budynek na ulicy Łowieckiej i jest to budynek i na Gronowie.
Na Gronowie. Mhm.
Szanowni Państwo, statystyki policyjne, jeszcze jako poseł pisałem, mówią o konkretnych interwencjach. Na przykład w okresie od stycznia 2010 roku do października 2014 roku odnotowano w tych budynkach socjalnych, gdzie są wszystkie lokale socjalne, 243 interwencje. W listopadzie 2007 do końca 2009 było 23 interwencje.
Ja rozumiem, panie prezydencie, czyli...
Naprawdę ogromny problem, ale zmierzam do tego, że wielu mieszkańców, na przykład na ulicy Łowieckiej, prosi wręcz na kolanach MZBK czy instytucje miejskie, aby przejść do innego lokalu komunalnego. Dlatego musimy przeanalizować stan faktyczny i naturalnie proponować też mieszkańcom inne lokale. I ja na przykład sobie nie wyobrażam, że lokale, które są budowane na Grzybowie, a jest to 24 lokale o powierzchni 36 metrów kwadratowych, 32 metry kwadratowe, 48 metrów kwadratowych i 42 metry kwadratowe, bo taki jest wykaz tych lokali, były to lokale socjalne o pełnym, dobrym standardzie technicznym.
Mhm.
No przepraszam bardzo.
Pani Danuto, a wy się czego boicie? Bo wiem, że czego się bali mieszkańcy Grzybowa, a czego wy się boicie?
My się po prostu boimy dalszej degradacji na terenie Starego Miasta.
<coughs> Przepraszam. Sytuacja, jak w tej chwili wygląda Stare Miasto, my wszyscy wiemy. Proszę mi wierzyć, że osoby, które przychodzą podpisywać listy, jest to zupełnie spontaniczne. Ja wiele rzeczy w tej chwili wysłuchuję.
Mhm.
Oni się z tym nie zgadzają. Nie zgadzają się z tym, żeby jeszcze zwiększać liczbę tych mieszkań socjalnych. To już jest tak ogromne nasycenie, 200 mieszkań socjalnych, jest to ogromne nasycenie. W miejscu zlokalizowanym, gdzie jest największy procent ludzi pozostających długotrwale bez pracy, tak? Ludzi korzystających ze środków opieki społecznej.
Czy liczba mieszkań się zwiększy, panie prezydencie?
No nie, ona oczywiście jest, musi być zwiększona liczba mieszkań socjalnych, bo to wynika z przyjętej uchwały z 2013 roku. I tu proponowałbym, żeby pani zapoznała się z tym dokumentem. On jest bardzo ciekawy i jest to dokument, który jest wynikiem takiej szerokiej dyskusji w Radzie Miasta Leszna, a opracowany przez służby miasta. Niewątpliwie rzeczywiście Starówka wymaga rewitalizacji. Ma pani tu przed sobą program rewitalizacji miasta Leszna na lata 2007-2015 i tak naprawdę po przeanalizowaniu tego wszystkiego możemy powiedzieć wprost, nie zostało nic zrobione, tak? Oprócz oczywiście remontów kamienic, które uczestniczyły gdzieś tam jako tako.
Ale program jako taki rzeczywiście nie jest.
Jest praktycznie
Nowy się...
Jest w kilku aspektach jest dużo zrobione.
realizowany. Tak, ale ja uważam, że powinniśmy bardzo, bardzo dużo zmienić, bo jeżeli na przykład...
Nowy się robi. Teraz pytanie, jak
Tak.
Tak, oczywiście
będzie robienie nowego, bo wy piszecie, konsultujcie to z nami.
Oczywiście.
jesteśmy, oczywiście fajny głos. Mam nadzieję, że będziecie Państwo partnerem społecznym do takiej szerokiej dyskusji. W najbliższym czasie pojawi się profesor Baraniewski z Akademii Sztuk Pięknych, specjalista do sprawy rewitalizacji, gdzie będziemy chcieli porozmawiać na ten temat. Mam nadzieję, że będziecie Państwo też podmiotem, który będzie mógł uczestniczyć w posiedzeniach Komisji Infrastruktury czy innych komisji, które będą zajmowały się problematyką komisji sprawami rewitalizacji. Niemniej jednak proszę pamiętać, że sam rynek wymaga wielu zmian, bo ja na przykład krytycznie odnoszę się do parkowania, bo jeżeli pani uważa, że Starówka powinna być wizytówką naszego miasta, no to bardzo przepraszam, pół roku parkowanie samochodów w centrum miasta, no to dla mnie to nie jest dobry przykład i nie jest to dobra wizytówka dla osób, które przyjeżdżają i odwiedzają nasze miasto.
I w tym momencie, ale w tym momencie pan, panie redaktorze, słyszał ode mnie wielokrotnie moją deklarację, że w momencie, kiedy miasto sprosta i zrobi parking docelowy, tam gdzie będą mogli ludzie przyjezdni.
Tak, o parkingu też piszecie w petycji.
Oczywiście, że tak, no to my nie będziemy za tym, żeby samochody, pojazdy parkowały na rynku. Ale podejrzewam, że poprzednie władze liczyły się z tym, że powstanie jednak Galeria Goplana i rozwiąże w jakiś tam sposób ten problem. No niestety chyba nic takiego się nie zdarzy w najbliższym czasie. W związku z tym miasto naprawdę powinno jak najszybciej uskutecznić środki i zrobić parking.
Jesteśmy do pełnej dyspozycji, natomiast proszę pamiętać, że rewitalizacja to także społeczna i po to jestem prezydentem miasta Leszna i moja deklaracja jest jednoznaczna, że będziemy analizować całą sytuację lokali socjalnych, które są niezbędne, bo to jest zadanie miasta, które wynika z przepisów prawa. To po pierwsze. Po drugie, rzeczywiście cieszę się bardzo, że państwo zbieracie podpisy pod petycją, chociaż dziwię się, że ta petycja powinna być wcześniej złożona. Akurat trafi to na moje biurko. Natomiast jakoś nie mieliście państwo odwagi jako Stowarzyszenie Starówka zwracać się z problemem do prezydenta poprzedniego. Ale ja to przyjmuję i chcę to zrealizować, bo to jest jeden z moich priorytetów. Niemniej jednak chciałbym pani powiedzieć, że zapraszam panią do gabinetu z całym środowiskiem. Jestem do pełnej dyspozycji. Chcę rozwiązać jak najszybciej te problemy. Rada Miasta Leszna uważa, że też powinniśmy to zmienić. Trzeba będzie znaleźć środki finansowe na remont ratusza, na remont nawierzchni. Przypomnę, że po przyjęciu budżetu rozpoczynamy już procedurę przetargową na remont całej ulicy Bolesława Chrobrego ze zwiększeniem miejsc parkingowych. To jest bardzo ważny element. Oczywiście zgadzam się, że ważnym elementem rewitalizacji tej części miasta byłaby budowa galerii. Zwróciłem się z pismem do inwestora z prośbą o określenie się, czy rozpocznie tą inwestycję. Na jakim?
Odpowiedź przyszła jakaś?
Jeszcze nie, to skomunikuję Państwu. Także naprawdę jestem do pełnej dyspozycji i uważam, że wspólnie powinniśmy zrobić coś fajnego dla mieszkańców Leszna, dla Starówki, dla kupców leszczyńskich.
Panie prezydencie, ja w tym momencie właśnie chciałabym sprostować, że w tej chwili jest bardzo dobry czas. Można powiedzieć najlepszy czas na to, żeby zacząć realizować program. Raz, że on się kończy, tak? Czyli trzeba nowelizować i na następne lata opracować. Po drugie, jest pan nowym prezydentem, nowe władze. Po trzecie, bardzo ważny aspekt w tym wszystkim. W tej chwili są środki unijne, po które można sięgać, tak?
Jeszcze nie są jeszcze uruchomione.
Konkretne. Ale to właśnie w pana kadencji teraz te środki będą.
Tak, oczywiście
W związku z tym chyba nie można sobie wymarzyć lepszego okresu, dlatego żeby w końcu wprowadzić tak w życie i realizować program.
tak, służby miasta są przygotowane do tego, aby pozyskiwać środki unijne i z niecierpliwością czekamy na uruchomienie środków zewnętrznych.
Ja już będę musiał powoli kończyć. W każdym bądź razie, jeżeli będzie 400 podpisów ważnych na petycji, to trafi na obrady.
Będzie.
I co pan prezydent wtedy będzie rekomendował?
Nie, no oczywiście ja będę liczył na bardzo merytoryczną dyskusję.
Ale odstąpi pan od tego pomysłu, czy raczej nie?
Cieszę się bardzo. Nie odstąpię, bo ja realizuję uchwałę. No, radni przyjęli. Ja jestem organem wykonawczym, który realizuje <clears throat> uchwałę i bardzo bym prosił, aby jednak przed zbieraniem podpisów zapoznać się z dokumentami strategicznymi, które zostały przyjęte przez Radę Miasta i poprzednie władze i wtedy dopiero przygotowywać treść petycji. Ta treść petycji jest wadliwa z punktu widzenia dokumentów miasta Leszna, które zostały przyjęte w formie uchwały.
Danuta Balcerzak, Łukasz Borowiak, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowy Elki. Dyskusje, opinie, komentarze. Codziennie o 10:15 na antenie Radia Elka.